Hmm, witam wszystkich w poniedziałek w wieczorze z szamanem w żółtym wiodącym wojowniku portalowym. No, taki dość chyba dziś był intensywny. Zaraz sprawdzimy, co też on niósł dzisiaj. Dziś siła inteligencji wydaje rozkazy mojemu ciału. Zdaję się na wewnętrzne prowadzenie, które jest nieomylne. Dziś bez lęku powołuję do bytu to, co sam uznam za właściwe. Przestaję być chorągiewkę, chorągiewką i nie drżę jak osika. Nie pójdę na łatwiznę, nie skuszą mnie doraźne korzyści, nie ulegnę pokusom, lecz pójdę tam, dokąd skieruje mnie moja wola i gdzie nie będę marionetką. No, to już każdy, jak to szaman często mówi, w głębszej analizie to musi poddać samemu, jeśli ma ochotę, przy już można powiedzieć treści e, e, cienia w związku z każdym kinem są przerobione, czy tylko z niektórymi się objawiają bardziej. No z pewnością tak jest. Pewne rzeczy łatwiej jest nam przepracować, niekoniecznie te same wszystkim. Dla jednych jest łatwiejsze to, dla innych co innego, więc różnie się to manifestuje. Tak czy tak myślę, że te cztery kiny w tej fali człowieka między drugim a dzisiejszym, piątym, no były dość takie intensywne w różne, w różne zdarzenia. Tak tutaj na przestrzeni też miałem informacje. Także dzisiaj jeszcze szaman wam w postaci zdjęć dzisiejszych wprowadza trochę e, światła w sensie portalowego, e, słonecznego. O, tu akurat słońca nie ma. A tu tylko będzie od kry wiślanej odbite, ale być może kra wiślana dzisiejsza kazimierska też e, jest potrzebna. No, takie zatory, można powiedzieć, na wodzie, która wspomaga oczyszczanie, się zamanifestowały, ale jak widzicie, tam dalej koryto jest drożne, także te zatory mocno nie ograniczyły tego przepływu, a można powiedzieć, że tą zimową porą są czymś normalnym. Pewno gdyby były takie temperatury na całej biegu Wisły, jak były tutaj na wschodzie, to Wisła by zamarzła, ale z tego, co tam szaman aktualizuje się na przestrzeni, to na południu to są plusowe temperatury, Takie już mocno wiosenne. Na Skrzycznym, słuchajcie, też cały czas plusowa temperatura, nawet teraz plus dwa stopnie. Hmm, dokładnie jeden i osiem. No i piękna pogoda, także jest dużo cieplej niż w Kazimierzu. W Kazimierzu dzisiaj jest pięć, może pewno nawet siedem będzie. Także po wczorajszym lekkim ociepleniu znowu jest tak zimniej, no ale to chyba nic nadzwyczajnego. Tak jak mówię o tej porze roku i tak mam wrażenie, że mówiłem chyba wczoraj czy przedwczoraj, że jak się zrobi tutaj ocieplenie, nie myślę, że to będzie jakaś totalna odwilż, no z wyjątkiem tam zachodnich rubieży, bo we Wrocławiu tam cały tydzień ma być siedem osiem stopni, no to raczej to już nie jest e, lutowa temperatura, czy znaczy jak widać lutowa, bo w lutym, ale, ale mało zimowa. E, I pewno po tych takich e, jeszcze cyrkulacjach tygodniowych, dwutygodniowych może nam się faktycznie już tutaj taka autentyczna wiosna zacząć robić. No ale zobaczymy, czy się to zweryfikuje. Będzie to, jaka by pogoda nie była, to pewno będzie te procesy różne wspierać. Tutaj można tak powiedzieć, że jeszcze w tej fali człowieka się mocno relacyjne procesy manifestują. I to relacji na wielu poziomach. I relacji takich partnerskich, ale też tutaj takie sygnały były o relacjach może sennych bardziej, takich różnych, niekoniecznie, jak to się mówi, wyśnionych, no ale takich reminiscencjach sennych, spotkaniami z innymi istotami, które tam może eksperymentowały w tych snach nad, nad wami i tak dalej. No słuchajcie, takie rzeczy też mogą przy, przychodzić, można powiedzieć, informacje. Nie należy od razu do końca uwiarygadniać tego w swojej świadomości, bo czasami to są symboliczne, można powiedzieć, takie zapodania, jeśli chodzi o właśnie śnienie się przedstawicieli innych cywilizacji, ale może tak być, że niektórzy faktycznie mają z tym taki głębszy kontakt. Jeśli to są takie sny, które się powtarzają, czyli można by powiedzieć, nie wiadomo, czy są one do końca snami, czy są jakimiś szczątkową pamięcią pewnych rzeczy. Pamiętajcie, że ci, którzy trochę eksperymentują z ludźmi, którzy śpią, Eksperymentują bardzo często niekoniecznie na fizycznym ciele, ale na ciele czwartogęstościowym, czyli tak zwanym astralnym. I dlatego nie do końca można powiedzieć, co nie znaczy, zaznaczam, że nie eksperymentują również na ciele fizycznym. Na ciele fizycznym również, ale to wszystko zależy, kto to robi. Teraz ewidentnie moim zdaniem jest mniej tego typu rzeczy z różnych powodów. Przede wszystkim z racji, można powiedzieć, tego, że jesteśmy trochę po szczycie fali, ale przede wszystkim dlatego, że zmieniły się troszeczkę warunki na przestrzeni i też można powiedzieć, niektórzy nie dostali, nie przeszli przez audyt, bo nie myślcie, że tak do końca to były przypadki takie, można powiedzieć, poza świadomością ludzi, którzy tą planetą zarządzają na innych poziomach. Także to nie tak do końca, ale właśnie z pewnych powodów pewne takie pozwolenia zostały wycofane. To przypuszczam, że gdzieś w innych źródłach też jakieś odniesienia do tego można znaleźć. To nie są na razie tematy, które mnie aż tak interesują, chociaż często o nich mówię, ponieważ ja tutaj mam też swoje własne doświadczenia i swoje postrzegania, ale ponieważ teraz jestem mało obecny przy dużych aglomeracjach typu tam Lublin czy jeszcze inne, to można powiedzieć, że nie do końca to obserwuję, a dużo łatwiej jest to obserwować w dużych aglomeracjach, bo tak jak to nieraz w audycjach mówiłem, dużo mocniejsze oddziaływanie i, że tak powiem, przebywanie i bytność innych cywilizacji jest nad dużymi aglomeracjami. Tam można by tak powiedzieć, mają dużo większy wybór i dużo więcej rzeczy, które ich potencjalnie może zainteresować. Bo to nie tylko kwestia eksperymentów ewentualnych, ale też kwestia oddziaływania, można powiedzieć, no, technologią na umysły. To nie jest tylko tak, że technologie, które oddziaływują na świadomość, czyli na umysły ludzi, są technologiami ziemskimi, o czym nieraz mówię. Jest również tak, że część istot z innych cywilizacji również troszeczkę się do tego przyłączyła w swoim czasie, no i niektórzy nie do końca chcą z tego zrezygnować. Tak jak mówię, myślę, że ten etap największego nasycenia przynajmniej chwilowo mamy za sobą, choć zobaczymy, jak to będzie dalej. Natomiast no, był taki moment, kiedy to było no, nieprawdopodobne programowanie i to takie długofalowe, ponieważ ludzkie umysły można, znając ich strukturę i bardzo głęboko, mając głęboką wiedzę już nad naturą tego urządzenia, jakim jest ludzki, ludzki umysł, można go programować długofalowo. Można tak powiedzieć, że można wmontować w ludzki umysł nawet takie programy, które będą w odpowiednim czasie, czyli tak jak to szaman mówi często, przez pewne zdarzenia lub czas uruchamiane. Zresztą nic to nie jest nowego. W naszym polu, często właśnie w umyśle, jest bardzo dużo takich programów, które uruchamiają się w związku z pewnymi zdarzeniami, w związku z pewnymi datami, w związku z pewnymi ludźmi, czasami nawet z pewnymi miejscami, także to wszystko ma naturę, można powiedzieć, algorytmiczną i kiedy to wszystko już jest dość dobrze zmapowane, a z punktu widzenia no, wyższych technologii i wyższej świadomości, to naprawdę nie jest wielkie mm, osiągnięcie, umiejętność programowania ludzkich umysłów. One w większości są dość prymitywne. Można tak powiedzieć, że ci, co mają większą świadomość, bardziej skomplikowane, rozwinięte umysły, nie są narażeni na takie mocne programowanie. Natomiast ci, którzy, co nie znaczy, zaznaczam, co nie znaczy, że są temu niepoddawani. Mają większe szanse, że to wyczują, natomiast yy, można tak powiedzieć, że jeżeli z punktu widzenia innych yy, istot są warci programowania z różnych powodów, są, mają być do czegoś użyci albo mają czegoś nie odkodować, pewnego potencjału, który być może z innej perspektywy jest widoczny na przestrzeni, to wtedy bardzo dużo czasu może być poświęcane przez te istoty, żeby no wręcz listwy zdarzeniowe pewne stworzyć w życiu takich istot ludzkich, żeby pewne rzeczy się nie wydarzyły albo żeby się wydarzyły. Także no to jest w ogóle bardzo głęboki z natury już science fiction, czy totalnie temat, no ale no można powiedzieć szamanowi dość bliski, bo wiele, wiele lat, można powiedzieć, miał z tym do czynienia. Bardzo, bardzo blisko i czasami bardzo spektakularnie. Ale na to może kiedyś przyjdzie jakiś lepszy czas, żeby o tym opowiadać. W każdym bądź razie wszystkim tym, którzy, którym się mogą powtarzać takie sny, że są gdzieś tam zabierani, czy nad nimi się eksperymentuje, to dobrze jest jednak, mówiłem o tym już kiedyś, taką zintegrowaną decyzję na każdym poziomie świadomości, czyli no tutaj się trzeba połączyć, nie dzielić oddzielnie na te różne nasze poziomy, tylko właśnie jako pełna, zjednoczona istota wyraźnie, można powiedzieć, taką decyzję niedopuszczającą do tego typu rzeczy wygenerować z siebie i ona powinna być dziewięć na dziesięć przypadków, myślę, że nawet dziewięćdziesiąt dziewięć na sto bym raczej powiedział tutaj, przestrzegana i przez istoty, które, które ewentualnie miałyby chęć tutaj wchodzenia w nasze pole. Także to nie jest problem, natomiast ci, którzy, którzy no, są czy będą jeszcze przedmiotem eksperymentów i których się w pewien sposób używa, no z reguły ta ich świadomość na żadnym poziomie nie jest gotowa na to, żeby temu przeciwdziałać, a czasami na wyższych poziomach, z którymi te istoty nie mają w ogóle połączenia, jest wręcz decyzja, która to umożliwia, czyli oni się na to, na to zgadzają, ale na zasadzie nie można powiedzieć, wyboru wolnej woli, tylko na zasadzie programowej sprzeczności algorytmicznej w programach umysłu. I to jest zupełnie co innego, no ale takim istotom bardzo trudno jest pomóc, bo po pierwsze, kto by miał to zrobić, mógłby, musiałby to postrzegać, musiałby udzielić informacji, musiałby ich przekonać, a na to z reguły w takich istotach nie ma miejsca, mogliby najwyżej się popukać po głowie i, i, i popatrzeć dziwnie na tych, którzy chcieliby ich z tym skonfrontować w jakiś sposób. Także sobie warto zdawać z tego sprawę, więc no w pewien sposób to już jest wybór. Eee, można powiedzieć, na tym poziomie on się już zaczyna, więc nie ma e, co szat drzeć i trzeba zostawić ich sobie samym. Kiedyś może do, dojrzeją do tego, a być może no, dla nich to doświadczenie jest yy, lepsze czy bardziej budujące. Nie ma co tutaj się nad tym zastanawiać. Pamiętajcie, że jeżeli ktoś nas o pomoc nie prosi, to lepiej się nie mieszać i nie tworzyć sobie potencjału na dużą nierównowagę, bo w tym czasie szczególnie można powiedzieć wychodzenia z pewnych rzeczy jeszcze ciągle, wciąż i korzystania, możliwości korzystania z nowych potencjałów jest bardzo istotnym, żeby nie wchodzić w stare schematy, bo to jest wszystko, można powiedzieć, to są wszystko treści bazujące na starych schematach. No, nie chcę używać tu sformułowania gadzich, ale takich właśnie związanych trochę mm, z programami, które rozsiał egregor na różnych poziomach i one są z gruntu, z gruntu fałszywe. One są rzucone na przestrzeń po to, żebyśmy właśnie wchodzili w jak największe zależności, które powodują nierównowagę w naszym, w naszym polu, a co za tym idzie, są dużo większe szanse na to, że nie wyrwiemy się tutaj z tej pułapki, no bo w zasadzie tutaj o to chodzi, nie zdobędziemy wiedzy o sobie, nie będziemy mieli możliwości na jakąkolwiek no, większą świadomość. Także warto Warto o tym pamiętać. Natomiast tutaj jeszcze był dalszy ciąg właśnie od osoby, od której dostałem maila, że czasami możecie mieć też niektórzy, tacy co bardziej sensytywni, odczucie, że coś się tam zagnieździło w waszym polu i w pewien sposób staje się no, czymś interakcyjnym do waszej świadomości. No to też można powiedzieć są rzeczy normalne. W którymś momencie, jak dopuszczamy to do świadomości, czasami na skutek no, różnych rzeczy nie do końca zawinionych przez nas, choć z reguły no, można tak powiedzieć, że było nie było na dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków to my jesteśmy sami sprawcami tego, że coś się nam w naszym polu zagnieździ, co ma jakąś tam świadomość. No i siłą rzeczy istota, która ma świadomość, jak zagnieżdża się w naszym polu, może mocno oddziaływać na również naszą świadomość, może pobudzać nas do, do pewnych działań, wywoływać pewne emocje, możemy no, zatracać się wręcz w siebie. Powiem wam, że no nie tak dawno, bo to jeszcze było w grudniu, przed, przed, przed przesileniem bodajże, no szaman taki wyjątkowo taki za, zainscenizowany w sposób no, majstersztyk, można powiedzieć, przeżył atak na siebie. Ja nie lubię bardzo o takich rzeczach mówić, bo one no, takie są z natury, no jak to mówię, science fiction totalnie, no ale to było bardzo spektakularne i mimo bardzo mocnej świadomości, którą mam i, i, i zdaję sobie z tego sprawę, mimo dużej wiedzy, wielkiej sensytywności, można powiedzieć, zostało to tak pięknie, wspaniale ułożone, wmontowane, można powiedzieć. Trochę właśnie moja nieuwaga i wzbudzanie emocji mnie się rzadko zdarza.
w ogóle denerwować w jakikolwiek sposób. Ja czasami używam emocji, może dla, dla tych, którzy mnie znają, to, to, to już obserwują, ale to nie jest, to nie są emocje, które mną miotają, tylko to są emocje, których ja po prostu używam. Sam je wzbudzam, używam je jako narzędzia. No ale właśnie wtedy tak troszeczkę się wkręciłem, dałem ponieść i wygenerowałem emocje, no tak można powiedzieć, w głupią stronę, bo w stosunku do, do urządzeń technologicznych. No i okazało się właśnie, że urządzenia no, zostały wykorzystane do tego, żeby pewien program przenieść fraktalnie również na poziom, poziom świadomości szamana. No i bardzo tak pięknie się to potem potoczyło. W którymś momencie no, tak ten program ulokował się w mojej świadomości, że mimo no, głębokiego czucia, że to jest kompletnie nie moje, w pewien sposób no, nie byłem w stanie tego w ogóle no, o, no, wymontować, można by tak powiedzieć, ale nawet nie przychodziło mi mimo, mimo całej tej wiedzy takie no, hmm, taka myśl, żeby w ogóle podjąć jakiekolwiek działanie. I to było najdziwniejsze w tym wszystkim. No, a powodowało to bardzo spektakularne zachowanie moje, bo po prostu, no, że tak powiem, podcięło mi tak chwilowo. To na szczęście długo nie trwało, ale podcięło, można powiedzieć, szamanowi skrzydła u samej dupy, jak to się mówi. No, na szczęście na przestrzeni pojawiła się pomoc, która no, wystarczyło jedno słowo i po prostu eureka, jak to szaman mówi, oświeciło mnie w jednej chwili i wtedy już nie było żadnej opcji, jak gdyby trudności, żeby sobie z tym poradzić. Jedynie po prostu, no, można powiedzieć, że zachwyt i zadziwienie, do jakiego stopnia można, można powiedzieć, użyć technologii, inteligencji, do jakiego stopnia można wyreżyserować wręcz zdarzenia, wmontować, można powiedzieć, w to jeszcze inne istoty, które no akurat nie mają możliwości tego zauważyć i też słuchajcie, jak to długofalowo działało, bo to wszystko zanim się zamanifestowało, no to można powiedzieć, że trwało kilka miesięcy. Więc można powiedzieć efekt, to co było efektem tego, czy nie, trochę źle zacząłem zdanie, Cała, całe przygotowanie, można powiedzieć, i, i, i żeby to wszystko mogło zaistnieć, to, to potrzebowało na zamanifestowanie się no, kilku miesięcy. I to, to, to było uświadomienie sobie tego, mimo że no, wiele już tego typu rzeczy szaman przeżył i rozmontował czasami, no, nie takie wydawało mu się abstrakty, to tutaj się no, zadziwiłem no, po raz kolejny, można powiedzieć, wielce i kosmicznie. No ale tak to, słuchajcie, jest. Ten świat no, jest taki, nie jest łatwy, jak ja to mówię, wręcz przeciwnie, jest piekielnie trudny i trzeba się również liczyć z takimi rzeczami, które no, wręcz powalają na każdym jednym poziomie, ale de facto na tych rzeczach jesteśmy się w stanie najwięcej nauczyć. Jeśli uda nam się to rozmontować, no czasami niestety nie udaje nam się rozmontować. Można tak powiedzieć, że z reguły ludzie padają ofiarą takich rzeczy. No ale gdzieś tam z czasem komuś się coś udaje, no i to daje nam rozwój w konsekwencji i to wielki rozwój. A to są tylko wyzwania i tak je najlepiej traktować, bo wtedy nie generujemy jakichś energii e, ciężkich, żalu, nienawiści, innych rzeczy, które e, w konsekwencji i można powiedzieć w pierwszej linii uderzają w nas samych i zamiast dać nam moc, to e, nam ją odbierają. No cóż, moi mili, tak nietypowo dzisiaj trochę szaman, trochę o sobie, no ale widać to y, jakieś miało odniesienie. Już się tutaj y, więcej uzewnętrzniać nie będę, bo już się przedłużyło y, ponad normę. Także życzę Wam y, w tej resztce fali, znaczy żółtego wiodącego wojownika, dobrostanu. No i jutro od czerwonego kinu znowu zaczynamy mały fraktalik i jutro powinno być no taki, taki schodek, może niezbyt wysoki, ale jednak odczuwalny, znowu trochę, trochę lżej, bo jeszcze kilka takich stopni będzie, które, które myślę, że niektórzy będą mogli nawet dość spektakularnie odczuć jako właśnie jeszcze takie rozrzedzenie wręcz, no, czy, czy powiew lepszego, czy o wyższej jakości powietrza. Jak to szaman mówi, że lżej się zrobi na przestrzeni. Czego Wam życzę z całego serca. Trzymajcie się, do jutra.